No i stało się. A prawdomówny Donek mówił: nie idźcie na referendum. No i kurwa, nie poszliście. I dziwnym trafem właśnie w Unii Europejskiej został podpisany pakt migracyjny. Stało się faktem. Pakt migracyjny wchodzi w życie za 2 lata i nie ma już od tego odwrotu. No chyba że polexit. Ktoś powie, no dobra, ale można zapłacić 20 tysięcy euro za każdego, nie trzeba ich przyjmować. No niby tak, ale po pierwsze, dlaczego mamy na to tracić kasę? A po drugie, jeżeli Unia uzna, że to jest stan wyjątkowy, to nie będzie można robić czegoś takiego jak zamianki na pieniążki. Po prostu rozlokują, koniec, kropka i pozamiatane. Podziękujmy uśmiechniętej Polsce, bo za 2 lata będzie na pewno uśmiechnięta. I tak, żebyście wiedzieli, tą ustawę przegłosowała partia IPP, czy jak to się tam nazywa, w której skład wchodzi Platforma Obywatelska i PSL. Tak, moi drodzy, wasz kochany rząd zrobił was właśnie w chuja. Najbezpieczniejsze państwo Europy, jakim była Polska, stanie się nowym placem zabaw dla ludzi, którzy, uwierzcie mi, nie mają pokojowych zamiarów, nie mają chęci dostosowywać się do naszych zasad. Widać to na Zachodzie. Za dobrze było, za spokojnie, za mało zamachów terrorystycznych, za mało gwałtów. To się kurwa w głowie nie mieści. Twój dziadek, twój pradziadek, twoja prababcia, babcia, oni wszyscy walczyli, ginęli o to, żebyś był, mieszkał w wolnej Polsce, żebyś czuł się bezpiecznie w swoim kraju. A uśmiechnięci Polacy oddali to za darmo w imię przekłamanej solidarności. Gratuluję, powiodło wam się 8 gwiazdek.